Siedzi.
Poprawił.
Kaban, zobacz jak się kiknie, człowieku.
Tomek, podwójny hol.
Pięknie.
Siemanko, siemanko.
Siemaneczko.
My z Tomeczkiem dzisiaj będziemy sprawdzać okonie na polskich wodach. Dwie metody, słuchajcie. Eee, Tomek na jiga będzie łowił.
Dzik.
Ja spróbuję dropshotem. Zobaczymy, która metoda będzie lepsza. Najwyżej sobie podpowiemy i po prostu zmienimy tą metodę na metodę kolegi,
Tak jest, na którą biorę, żeby trochę nałapać tych ryb.
na którą biorą, dokładnie. Plan jest taki, dowalić ryby jak gnoju,
Pogoda piękna, trochę deszczowo, aczkolwiek przelotnie, także może będzie dobrze.
ale no nie, tak, nie ma mrozu, nie ma mrozu. Eee, planujemy eee, połowić dzisiaj do samego końca, do, aż do ściemnienia się. Eee, I co? Oglądajcie, a na pewno
Coś się będzie działo.
coś się będzie działo i myślę, tak, że dowalimy.
Mam czutkę, mam czutkę, że się będzie działo. A.
No dobra, to zobaczymy. Tomeczku,
No i już jest rybka i woda odblokowana. Nieduża, bo nieduża.
ale jest zimowy oko.
Ale jest. Zimowy okoń, tak. Nie spod lodu, ale zimowy, ty.
<laughs>
Dobra,
Drobnicy to tu jest, słuchajcie, łuska za łuską.
Piękny, piękny okoń. Mam nadzieję, że nie biały. Tutaj albino te okonie są.
Trzydziestak, ty.
Ale dziobał, dziobał.
Trzydziestak. Na kijku. Do góry, trzydziestak.
Winda do góry.
A co ty masz tutaj? Co to jest, Tomeczku?
To jest
Kogucik.
kogucik, no dokładnie. Sandacz to może i stać.
Spróbujemy.
No ty, no grudzień, no to można próbować, nie?
Pewnie.
Piękny, nie mogę go wyciągnąć. Kurczę. Weź go wyciągnij.
Jak na kiju dawaj, spróbujemy.
Czekaj, miarujemy go.
O, dwa.
dwadzieścia sześć centymetrów.
O? Ty, to pięknego.
Nie, podleszczak ty.
A,
Tylko za kit.
albino. Kurde. Ale piękny. Około czterdziestu mógł mieć.
Ja myślę nawet, Tomek, że on miał pięćdziesiąt. pięćdziesiąt mógł mieć.
Nie, woda powiększa, wiesz.
Nie, pięć dych jak nic, człowiek. Ciężko jest się przebić przez tego leszcza. Zobaczcie, jak ta szczytówka. Non stop uderzenia plecionki o białoryb.
Piękny. Kaban. Dwa i pół kilo.
Płoć ładna, ty.
Piękny.
O,
Oko. No, piękny.
otwieraj tę gębę. Ładnie zażar.
To, co żeśmy zauważyli, od jakiegoś czasu nie mieliśmy nawet dotknięcia, a zaczęliśmy schodzić tymi przynętami rozmiarami. Nie, Tomeczku?
Tak, bo waliliśmy wcześniej już na większe i brały kabany duże.
Tak, a teraz one nawet, czy mały, znaczy ten duży bierze na małe przynęty, e, bardziej się robi ciemniej i wiaterek, co, to, co zauważyłem, to wiatr e, się taki zerwał wieczorny.
No dokładnie. Tak.
No myślę, że ten, że jeszcze chwilę po, pobędziemy, ale mamy dzisiaj fajne efekty, no. E, I metoda, myśleliśmy, że porównywaliśmy sobie metodę, Tomek zaczął od zwykłej e, główki, e, uzbrojenie normalne. Ja zacząłem od dropshota. Na początku miał Tomek lepsze efekty, bo ja tylko wyjmowałem jakieś, nie wiem, białoryb, tak? Leszcze, kapotniki.
Nie, albinosy. Okonie albinosy.
No, okonie bez pasków. A później odwróciły się role i jednak dropshot
Zrobił robotę.
grał pierwsze skrzypce, no.
Everything that we do exclusive, make sure that it's all inclusive. I was taught make no excuses. As a man, you can't be useless. Man up, cause these people ruthless. Hold down, these thoughts clueless.
Żółty jesienny liść.
Lobster Mac armor for my tone and keep the smoothness.
<laughs> Pokaż tego liścia.
In this world, you get the loot, then your dreams is gonna be lucid. Fool me one time, shame on you.
Ale pięknie, ja pierdzielę.
Second time, you gonna be foolish. All that B S for the birds, it come to me, I'm chucking
Nie, no ładny garbuch.
Dawaj podbierak.
deuces. I stay loyal to the soil, never out here breaking truces. On this road, it's bumps and bruises. Either you move smart or stupid.
To takie to ładne.
Nike's on my feet, yeah.
Tomek do takiego, to czterdziestak.
And I got a couple smooches. We ain't have a choice, really.
Widzę z daleka, co?
It was either sports or music.
Ty, no około.
Came up in that nineties gritty. That's why this so therapeutic.
czterdziestak, ładny.
And you know the flow like fluid, leave a
Około, no. Nie, taki sam jak tam.
dwadzieścia sześć.
always under the influence.
Siedem.
Dobra, nie naciągaj.
Catch me fresh up in the newest, but I'm always round the fewest
Pięć.
Ale jak poprawił, co?
brothers that I call my unit.
No, bez kitu.
G with my G's, cause you know them hundreds be the bluest. Niggas on some coward shit, always talking politics, stand to ourselves, we've been proud of our accomplishments. Seen a lot of shit, but that don't mean I had to follow it. We in a different caliber, these niggas just some scavengers. Feeling like King Arthur when he grabbed the sword Excalibur.
Tomek, podwójny hol.
Always plan ahead, we've been looking at the calendar.
Pięć. I to patrz, bliźniaki ty.
Designated driver, but I'm
Ta sama
Jak chuj.
sitting in the
rodzina.
To rodzina cała.
passenger, stacking up our bread. We just watch
Pięknie.
Na co miałeś?
the numbers adding up.
Ja miałem na relaksika.
I ain't gon' front, we gon' need a fucking ladder, bruh.
A to jest ping-pong.
No widzisz.
All that shit don't matter, you could tell them niggas batter up. I need my My pockets fat enough. Hit her with that stamina. Her ass.
Nie wiem, czy to metoda. Tomek.
Metoda też.
Może robić metoda, co?
Na boczny, no bo wolniej trochę. A teraz tak skubio.
Dropshot.
A teraz tak skubio, wiesz? No. No i pięknie.
Puszczaj.
Na blaszydło łapałem, tylko takie ciężkie. Twiksika chcesz?
Nie, dzięki. Wyłączyłem kamerę i siadł.
Ale coś pięknego.
Czterdziestak.
Może być. Pięknie. Hamulec mam na sztywno, to zobacz.
No nie przesadzaj.
Standard. Wyglądał du na dużego.
Umoczyłem podbierak.
Ale ładny.
Mówiłem, że na robactwo. Mały, ale siedzi. Sztywniutki, ty. Sztywniutko jest?
Ale nie wszedł sztywno, w ogóle nie drgnął.
O. Tomek, co będziesz zakładał?
Ty. Coś dużego, wiesz co?
Coś dużego, to znaczy?
Albo to.
Ale duża guma, no.
Albo to. Krawcik, albo klasyk.
Czyli krawcik albo klasyk.
Tak, tak, tak. Już będą kotlety. Ale. Uuu. Nie, patrz.
A co on taki niemrawy <laughs> idzie, taki jakbyś go podpiął?
Patrz jak. Wysrał od razu, ty. Zobacz.
A,
Wysrał.
nie, no po prostu dupą wziął.
Wymiar jest, bo nie wiem, czy zabierać.
Nie ma.
Nie ma? A od ilu wymiar jest?
O czterdzieści. Jednak zimowe okonie potrzebują... O, spadł chyba.
Spokojnego.
Nie, potrzebują, żebyś tańczył im, wiesz, przynętą.
Ach, ty. O jest, ty.
Nie, no jest, jest.
Za każdym rzutem będę miał teraz rybę.
No zobacz, no to bo to, tak jak ci mówię. Czyli dobrze mówiłem, że,
Ale gruby skurczysyn.
że wiesz, że
Zobacz, jaki grubas.
no spaśnięty.
Jak on grubszy, jak wię-, jak dłuższy.
No wiesz, że roł.
Żro, żro.
Oj, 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 ale on, ale one chodzą, ty. Ale nie, no fantastycznie ten kij pracuje. Wiesz, krótka ryba. Co?
A no. Piękny kij.
Jak? Na kiju normalnie do góry. Ale one tu pięknie biją teraz. Ale gdzie są te duże? No gdzie jest? O kurde. Starego masz?
No, sporego.
No mój to ci powiem tak. Nie wiem co to ten, ale wariacje jakieś mi tu.
Chodzi. O.
Nie no, ten to zobacz.
O, piękne. Nie, może to sobie nie.
One takie grubasy są.
No, ten to piękny. Aj. Ale piękny, ty.
Ale podbierasz go. No dojebane gnoju, no co tu dużo gadać. Słuchajcie, kończymy na dziś. Tomek, jak oceniasz dzisiejszy dzień?
Ty, no dzionek super zaliczony elegancko, ryby połapane, łapa śmierdzi,
Leszcze.
leszczem też połapane, mega połapane, tak? Okonia to nałap-, na, nałapaliśmy oko.
Nie, no ale tak fajnie, zimowe okonie na dropshota. Jednak metoda daje radę, sprawdziliśmy to.
Tak jest.
No i co, jak się podobało, dajcie kciuk w górę, subskrypcja mile widziana i widzimy się na kolejnych wodach, tak?
Tak jest.
Trzymajcie się, elo.
Elo.